Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Filipiny, Bohol, Carmen. Kolejny dzień w rajskim kurniku. Tylko muszę uważać, bo tu Danika tyłkiem po kamerze zaraz będzie jeździć. <laughs> E, no co, Vanessa do szkoły. Dzień jak co dzień. Za wiele się nic nie dzieje. Poza tym, że coś się wydarzyło u rodziny Daniki tam na Panglao. I ma to związek z tym, co ostatnio tutaj dziewczyny ogarniały w kurniku, więc jak zajedziemy na miejsce, to powiem wam, o co chodzi. Oli śpi smacznie, ale jak pięknie. <laughs> Jaki grzeczny. Jak się obudzi, to już nie jest taki grzeczny, już urwisek. Danika przygotowuje się do szkoły, proszę bardzo. Danika, watch me here. Vanessa gotowa. Marina zajęta, proszę bardzo. <laughs> Smile, Marina.
Hello.
<laughs> Tosia taka brudna. Deszcz mamy od rana. Pada. Taka pogoda właśnie. Słyszałem, że u was też jest nieładnie, że jakieś powodzie idą, także uważajcie tam na siebie. U nas po prostu drobny deszczyk. Tajfuny dopiero się zaczną w listopadzie. Sąsiadka się tam chowa. Tosia spaceruje. Musimy jeszcze wodę kupić. Się już woda skończyła do picia. Danika jeszcze gdzieś tam do Sagbayan chce podjechać mięsa, bo mięsa też nie mamy. Więc taki dzień dzisiaj. Znowu nudy. Danika jakieś snaki poszła kupić. Ready?
Yeah, it's
Tam stanął za mną samochodem, teraz nie cofnę. Nie wiem, czy widać. Byliśmy przed chwilą się zapytać w kurs na prawo jazdy tutaj na, w Carmen. Padało, więc kamery nie brałem. Pan nam trochę wyjaśnił, jak to wygląda tu na Filipinach. Ale też nie wiem do końca, czy go dobrze zrozumiałem. Danika pewnie wie więcej, bo rozmawiali w Bisaya, tak? Eee, czyli tak, musi Danika mieć taki dokument Student Driving License, czyli coś takiego jak Provisional Driving License w, w Anglii. Żeby to zrobić, to musi odbyć jakieś seminarium tu. Zapisała się na seminarium. Na razie są trzy osoby. Pan powiedział, że jak będzie pięć, to zadzwoni do niej i e, no, przyjdzie na to seminarium i ich tam na, na nie wiem, pół dnia, tak? Half day the seminarium, nie?
Half day, czyli połowę dnia. Coś tam ich będzie uczyć, potem musi dokument wyrobić sobie nowy tożsamości, bo ten, który ma, jest nieważny już. Więc musi ten dokument pierw wyrobić. Potem to seminarium i potem jedziemy do L T O, czyli do coś takiego jak Wydział Komunikacji w Polsce. I tam jej zrobią ten Student Driving License. Bez tego nie wolno jej jeździć samochodem. Nie może ją w ogóle do samochodu wsiąść. Jak już to będzie miała ogarnięte, to wtedy after you have the student driving license, you come here and he will start to teach you how to drive.
Mm-hmm.
But you have some more theory? Oh no, just driving.
Just driving.
Czyli tylko jazdę wtedy robi. Potem egzamin wygląda tak, że zgłasza chęć podjęcia egzaminu, zapisuje się i ma teoretyczny egzamin. No nie wiem, on ją będzie uczył przez pół dnia, jak jeździć samochodem, więc ten egzamin, podejrzewam, będzie wyglądał tak samo, czyli po prostu jakaś komedia, nie? I, no i zaliczy ten egzamin i potem ma jazdę, czyli w zależności od L T O, od Wydziału Komunikacji. Jeden ten Wydział Komunikacji ma na przykład plac manewrowy, ale tam manewrów nie robią, tylko jeżdżą, nie wiem, po liniach, tak jakby ulicę mają wymalowaną i mają tak jeździć, tak? Nie ma manewrów. There's no maneuvers there, yeah? He said, like reversing, parking on the exam, no.
What is that? No, no, no. Just drive, yeah?
No, nie ma żadnych manewrów, tylko po prostu musi jeździć. I w jednym L T O jest tak, że, że wezmą ją na miasto i każą jej jechać, a w innym jest tak, że po prostu po tym placu tylko może zdawać swoim samochodem, jak ma. Tak? Eee, tak to wygląda. No i wtedy jak zaliczy, to ma prawo jazdy i może jeździć. Teorię uczą ich pół dnia. I tyle. Żadnych książek, żadnych przepisów. <laughs> Nie wiem, to, to, to jest komedia. To, to, to teraz po prostu wiadomo, dlaczego tak wszyscy tu jeżdżą, nie? To jest po prostu katastrofa. Filipińczycy jeżdżą bardzo powoli, to trzeba im przyznać, że oni jeżdżą. Czasem to mam wrażenie, że oni po prostu tak jakby mieli trajcykla wcześniej, czyli ten, tego trajka, nie? Przesiadają się na samochód i tym samochodem jeżdżą dalej tak jak trajkiem, nie? Czyli trzydzieści na godzinę, maksimum czterdzieści.
Yy, no i tak jeżdżą powoli. Czasami to jest bardzo wkurzające, nie? Bo próbujesz gdzieś tam jechać normalnie, przynajmniej te sześćdziesiąt na godzinę, nie? A tu co chwilę ktoś jedzie trzydzieści na godzinę. I musisz cały czas wyprzedzać, wyprzedzać, wyprzedzać. A wiadomo, że to wyprzedzanie to jest najbardziej niebezpieczny manewr, tak? I mogą się rzeczy wydarzyć. No, druga sprawa, węże. Ostatnio dziewczyny zabijały tego węża. Ten wąż, którego zabiły, nazywa się, tutaj go zaraz napiszę. Gdzieś tutaj się pojawi. No niebezpieczny wąż, nie? I, ale o co chodzi? Danika przyszła do mnie i pyta się o jakieś tam antidotum na węża i tak dalej. Ja mówię jej, że... Za, od propos tego antidotu to zaraz powiem. Mówi, że syna tego z Panglao ukąsił taki sam wąż, jak one tutaj zabiły. Dzisiaj, nie? He get bitten today.
Day yeah, today.
No, do szpitala pojechali, w szpitalu jest teraz, leży i próbują go ogarnąć. Nie ma żadnego antidotum na jad tego węża. Ja kiedyś próbowałem się dowiedzieć, kiedyś, kiedyś może słyszeliście u mnie na vlogach, bo jak ja trochę po tych buszach, po tych krzakach tu latałem, czy tam górkach gdzieś tam jeździłem, zwiedzałem, to poszedłem do doktora, żeby mi dał tą, dobrze mówię, surowicę? Chyba tak. No takie antidotum na ukąszenie węża i oni tutaj nie mieli. Poszedłem tutaj, popytałem się wszystkich, nikt nie ma, może, może w szpitalu w Tagbilaran. I zacząłem czytać, szukać więcej na ten temat tej surowicy, tak, tego antidotum na węże i nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale wydaje mi się, że doczytałem się, yy, że to antidotum na węże to jest robione z, no, jadu węża. Z tego, co, co ja pamiętam. Ale mówię, jak coś mówię źle, to przepraszam, nie? W każdym bądź razie, na przykład ta, ta antidotum z Polski, ta surowica, tutaj już nie będzie działać. Albo to antidotum stąd nie będzie działać tam, dlatego że w Polsce mamy inne węże i tutaj są inne, nie? Tam chyba w Polsce jest robione na, na tej żmii pospolitej, tak mi się wydaje. A tam jest kilkanaście rodzajów, nie? Jakoś mieszane, coś tam. No kiedyś, kiedyś coś mi tam świta, ale mówię, nie, nie za bardzo do końca wiem, żebym nie walnął jakieś głupoty. Może nie powinienem w ogóle na ten temat <laughs> mówić. No ale dobra. Jak już mówię, to mówię. No w każdym bądź razie mm, to mówię, ten, ten antidotum z Polski może nie działać tu na te węże.
E, fajne coś takiego mieć w domu w ogóle, ja muszę się tym bardziej zainteresować, żeby po prostu ogarnąć coś takiego, że jak mi dzieciaka, czy Danikę, czy kogoś, czy mnie nawet coś tam ukąsi, strzykawka od razu, nie wiem, w dupę, czy tam do żyły, żeby po prostu przeżyć, bo niektóre te węże naprawdę są niebezpieczne, nie? Wydaje mi się, że, że taka ampułka, nie wiem, ze strzykawką to powinna być emergency w każdym domu. Jak się coś dzieje, że po prostu od razu dać zastrzyk, nie? No bo to jest niebezpieczne. Ten wąż, o którym teraz wam mówię, co go dziewczyny zabiły, to on, że mogą, tam wyczytałem dzisiaj, że mogą wystąpić po prostu problemy z oddychaniem, nie? Że układ nerwowy atakuje i, i trzeba szybko do szpitala, nie? Tylko nie wiem, czy tam w szpitalu pomogą temu dziecku. Nie mam, nie mam pojęcia. Danika cały czas w kontakcie jest z siostrą i na razie jest wszystko okej, nie? Ale nie wiem, jak to się skończy. Wiem też od y, ludzi Filipińczyków, jak jeździłem troszkę tutaj po Filipinach y, i też tu od, na miejscu, gdzie mieszkamy, że szamani ogarniają. Wiem, że ciężkie przypadki, naprawdę. Trujące takie żmije, że tam potrafi ci naprawdę krzywdę zrobić. No pozbawić się życia, to szamani to ogarniają. I, i kiedyś byłem świadkiem nawet na Siquijor, jak szaman ogarniał, to trzy dni chłopak w potach leżał e, i dawał mu jakieś zioła do picia, kładł tam na tą ranę coś. E, trzy dni to zajęło, zanim stanął na nogi, nie? I wiem, że szamani to ogarniają na Filipinach, a druga sprawa, jak nie ma szamanów, to przynajmniej jedna, dwie osoby w barangaju wiedzą od szamanów, jak to po prostu robić. Czyli tak jak u nas, do szamana, nie wiem, tam mamy z dwadzieścia minut, chociaż ja nie lubię tego szamana tu obok nas, jakoś nie przekonał mnie do siebie za bardzo, nie? Chociaż oni wszyscy do niego latają, a ja jakoś tak nie, nie bardzo. Ten sąsiad obok nas wie, jak na przykład ten, z którym się kiedyś pokłóciłem, jak to ogarniać, nie? Także oni mają jakieś tam przygotowane emergency zioła, jakieś takie rzeczy. Jak coś się dzieje, to po prostu pomagają. No. Czyli już wiemy więcej na temat prawa jazdy. O wężach wam powiedziałem. Trzeba się spać. O Jezu. No nic. Do zobaczenia w domu. Bąbelek! Bąbel! Oli! Chodź do taty szybko! Słuchajcie, przychodzi do mnie rano. Przytula się, tak? Taki kochany jest. A, Vanessa, Vanessa, co dał?
Pokazuje, że ma frytkę. Pokaż, Oli, pokaż. Co ci mama dała? No pokaż. Pokaż, co masz. Pokaż, co masz. No? Frytkę mam, tatuś, tak? Mamusia dała. O Jezu, uciekaj, uciekaj, bo ci zabiorę zaraz. No. Przytulacha. Vanessa, nie?
I live my brother.
Przytulacha. Co tam masz? Śmieszne są. Też jesteśmy już w domciu. Family time. Danika coś gotuje. Ja przed chwilą się z plikami bawiłem. Te, te co dzisiaj nagrywałem. Niektóre mi tak ciemno wychodzą. Jezu, nie wiem. I kodeki zmieniam też dla tych, którzy się orientują, nie? Bo nagrywam tym X A V C S. To zmieniłem na S, na H S. Bawię się trochę z kodekami. Niektóre obrazy. Do tej pory troszeczkę inaczej nagrywałem obraz, no? Więc y, tą ekspozycję też inaczej ustawiałem, a teraz korzystam trochę z innych ustawień i tą ekspozycję mógłbym trochę jaśniej robić, nie? Żeby było ładniej, tak ciemno na niektórych shotach, ale no nauczę się, potrzebuję trochę czasu. <laughs> I brat, proszę bardzo, Olivera wziął. Rybkę chyba Danika kupiła dzisiaj. Miki baby. Proszę bardzo. Frytki.
Eat that fish all, because we have our food.
Co, ta dwie ryby dla mnie? Te tufi się słomi? No. No.
You can eat that all.
No, thank you. No gdzie ja takie dwie ryby zjem?
Because you said you were full if I will give you the fish.
Mm. Bo ja się nie najadam, nie, nie najadam tymi rybkami, to fakt jest.
Hey. Mama. Mama. Mama.
Proszę bardzo, jakie zabawy. Bałagan taki, że dajcie spokój. I po środku kto? Gwiazdor. Oli.
Four times already.
Ha? What?
I'm making full.
Oli? Co ty taki bałagan zrobiłeś, co?
Breakfast.